Siema, teraz mała aktualizacja z budowy motorynki. Jak wiecie, wałek miałem uszkodzony, a to właśnie przez ten cylinderek. Troszkę więcej mocy dostał i zębatka zerwała frezy. Teraz mam założony tutaj taki customowy wałeczek zrobiony na zamówienie. Tu mam starą zębatkę. Ona to już miała wszystko zjedzone. Teraz mam nową zębatkę, wchodzi dosyć ciasno, nie ma żadnego luzu, jak tutaj ją włożę, ale zanim ją włożę, postaram się zrobić taki mały eksperyment. Dam tutaj trochę kleju od takiego czerwonego do gwintów, dosyć mocnego. Po zastygnięciu robi taki plastik. Mam nadzieję, że wytrzyma to trochę dłużej. No ale dobra, jedziemy dalej, co zostało tutaj zrobione. Powymieniałem tutaj przesuwki, simeringi, tutaj tą zębatkę, bo ona już była zjedzone, te zęby miała. Miała tutaj zbyt duży luz ta zębatka w tym miejscu, także wsadziłem nową przesuwkę, to wszystko już jest ok. Ona tu ma, o, widać takie zęby trochę zjedzone. No i zobaczymy. Jest świeżo złożone, sprzęgiełko już mam poskładane, zamknięte. Teraz będę to wrzucał w ramę i zobaczymy, co tam dalej. Cylinder tłok jeszcze tutaj założę na miejscu u góry. Tak to wygląda mniej więcej. Mam nadzieję, że to wypełnię tą przerwę pomiędzy frezami i o, super. Tylko tutaj na gwincie bym tego uniknął. Uszczeleczka siedzi. Trochę oliwy. Nie zaszkodzi na pierścionki. Rękawiczki tu nie pomagają niestety przy tej pracy. Tu lepiej mieć już gołe ręce. Dobra. Usiadło. Jeden kotłoka jeszcze trochę wyczyściłem. Wiadomo, co zawsze się coś zbiera, nagar nie jest nam potrzebny w tym momencie. Zwracajcie uwagę, jak macie większy cylinder, żeby też dobierać uszczelki pod większy cylinder, nie? Bo tłok będzie walił o uszczelkę.
Ok. Cylinderek założony. Zaraz założę jeszcze gaźnik. O. Czemu tak od razu nie wymyślili? Jedna śrubka i po problemie, nie? Wraca do gry.